Odyseja kosmiczna się tak zatrzymała?
Tak, dzień dobry panie Michale, dzień dobry.
Siema, cześć.
Dzisiaj witamy Was serdecznie na Dobre Rowery i dzisiaj witamy Was w odcinku, który jest odcinkiem dla pań, ponieważ dawno nie było damskiej odzieży.
Tak jest. O płci przeciwnej też nie zapominamy.
Tak, nie zapominamy, jeżeli coś do Michała trafia, Michał daje mi znać i ja wpadam i staramy się to pokazać, sprawdzić.
Tak jest. Coraz więcej pań nas odwiedza, coraz więcej pań chyba zaczyna jeździć na rowerach, więc siłą rzeczy też matki też musimy mieć.
My byśmy częściej, ogólnie rzecz biorąc, gdyby coś częściej nam wpadało w ręce, to byśmy to częściej pokazywali, więc jak tylko w miarę możliwości coś się pojawi damskiego, staramy się to pokazać.
Tak jest.
I dzisiaj z Endury.
Tak, dzisiaj bierzemy sobie pod lupę kolekcję MTB, czyli klasyczne spodnie Hummvee Lite z wkładką oraz spodnie Hummvee zwykłe. I tutaj pokrótce powiemy, czym one się między sobą różnią. Więc w zasadzie, jak sama nazwa wskazuje, wersja Light będzie opcją bardziej taką wylajtowaną, lżejszą, z troszkę takich przyjemniejszych w noszeniu materiałów, natomiast wersja zwykła będzie wytrzymalsza, co za tym idzie niestety sztywniejsza, nie będzie już tak fajnie rozciągliwa. Natomiast na pewno będą to spodnie wytrzymalsze, z większą ilością kieszeni, więc tutaj na pewno w nich więcej pomieścimy. Musimy sobie wybrać, która z opcji bardziej nam odpowiada. Wersja light, tak jak już wspominałem, elastyczne materiały, tych kieszeni za dużo nie mamy, bo w zasadzie mamy tylko kieszenie z boku. Tutaj kieszonkę na zamek i z tyłu jedna taka kieszonka na klipsa, w zasadzie dosyć płytka.
Chodzi o to, żeby one były raz najlżejsze, a dwa, generalnie rzecz biorąc, każda kieszeń to jest ograniczenie, jeżeli chodzi o wentylację i zwiększenie grubości spodenek.
Tak, zwiększenie grubości materiału. Dwa guziki, króciutki zameczek, no i wkładka. Wkładka w zestawie, którą tutaj mamy. To jest wkładka dwusetka, typowo damska, pod damskie ciało, gdzieś tam skrojona, spasowana wkładka na guziki, więc możemy sobie ją wypinać tak jak to w kolekcji męskiej. Wkładek możemy mieć kilka, spodenki jedne, prać tam wkładkę na pewno co jazdę, spodenki może niekoniecznie, jak kto tam woli.
Spodenki jedne na przykład. W końcu są to spodenki damskie, więc zakładam, że nikt nie będzie tej wkładki używał jak prawdziwy mężczyzna, czyli przód, tył, potem ten na lewą stronę i znowu lewa, prawa, więc tutaj zakładamy, że może świadomość jest wyższa.
Czyli mam jedną. <laughs> Lewa, prawa. Tak jest. Więc to mamy wersję light. Wersja zwykła, tak jak mówiłem, te materiały już nie są takie rozciągliwe, są dosyć sztywne. Z tyłu pojawia nam się takie wzmocnienie z kordury, czyli tutaj jakieś przetarcia od siodełka czy od jakiegoś upadku na pewno nam się zbyt szybko nie pojawią. Też jak zobaczycie, szwy są dużo gęstsze, potrójne szwy nawet tam, gdzie się spodnie lubią poprzecierać, więc naprawdę to będą spodnie na lata. Co by było trochę wygodniej, jest taki elastyczny pas, no bo tak jak mówiłem, spodenki same w sobie nie są rozciągliwe, więc coś tutaj musi być na tyłku, żeby one się dobrze układały.
W tym miejscu, gdzie jest, wiadomo, tu jest pas, one się trzymają ciała i się nie ruszają, no i to jest miejsce, gdzie one muszą pracować przy pedałowaniu chociażby.
Tak, tak. Mamy dwie głębokie kieszenie dedykowane przez Endurę właśnie na rękawice.
Na rzepy.
Jak gdzieś tam wchodzimy, jedziemy wyciągiem, czy gdzieś nie chcemy tych rękawic pogubić, to możemy sobie schować tutaj. Dwie kieszenie na zamek, tak samo dosyć, dosyć głębokie.
Wentylacja i po bokach też jakieś kieszonki takie drobne. Jedna na zamek, druga na rzepa z taką klapą. I tutaj też oczywiście będziemy mieć wkładkę dokładnie taką samą jak w tamtych drugich spodniach. I pasek, co jest dla niektórych dosyć istotne. Tutaj niestety nie ma takiej regulacji na rzepy czy z jakąś taką dodatkową gumą. Prócz tej, którą mamy, jest za to taki sportowy pasek. Swoją drogą.
Albo jak ktoś ma fantazję, może sobie swój wrzucić, bo znam takie osoby, które lubią jeździć ze swoim paskiem w takich spodniach.
Można. Można oczywiście. No i co? I do tego mamy jeden model koszulki Singletrack, czyli taka typowa luźna koszulka o takim kroju MTB, Enduro. Gdzie jest przód, gdzie jest tył? Tu jest przód. W serek, czyli kołnierzyk w serek z takim kwadratowym wykończeniem, nieokrągłym. Bardzo lekka, bardzo oddychająca, bez totalnie żadnych kieszonek, niczego. To jest po prostu koszulka.
Tak, lekka koszulka MTB o dość troszeczkę takim na dole rozszerzonym kroju damskim i trochę dłuższym tyłem. To też jest ważne pewnie dla wielu osób, które tego typu ciuchy kupują.
Tak jest. Tak jest. No i co?
Tak.
I kolorystyka dosyć fajna i ciekawa, o dziwo, bo Endura jest dosyć taka zatwardziała, <laughs> jeżeli chodzi o kolorystykę, tam już dużo się nie zmienia.
No są konserwatywni, tak.
Są właśnie konserwatywni i tam nie lubią takich eksperymentów kolorystycznych, raczej jest wszystko dosyć stonowane.
Tak.
Natomiast tutaj ta seria dla kobiet faktycznie mi się podoba.
Tak. Nie jesteśmy kobietami, ale miejmy nadzieję, że nasze tutaj gusta i preferencje są akceptowalne. Tyle chyba.
Tak jest.
Dziękujemy. Jeżeli czasami pytacie o to, czemu nie podajemy często cen w naszych materiałach, ponieważ nie ma sensu podawanie ceny na dzień dobry, bo często jest tak, że kiedy oglądacie ten film, ceny zdążyły się na rynku zmienić 5 razy. I prawda jest taka, że i tak sobie te ciuchy znajdziecie, bo zawsze są...
Tak, zawsze dostajecie link, więc możecie sobie wklikać raz, dwa do aktualnej oferty.
Tak. Nie ma sensu dawać ich w samym filmie, macie je zawsze w opisie pod filmem z linkiem do specyfikacji, do opisu produktu, możecie sobie je zobaczyć i znaleźć tam cenę.
Tak jest.
Dzięki, do zobaczenia, hej.
Pa, pa.